Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam na kolejnym spotkaniu z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na czwartek, 9 czerwca 2022 roku. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem węża. Patronuje dzisiejszemu dniu 12 urzędnik. No to już wiecie, co się tutaj będzie działo. Będzie się wszystko zamykało i kończyło, tak? Moi drodzy, czerwiec jest we władaniu ognistego konia, a rok 2022 jest we władaniu wodnego tygrysa. Moi drodzy, proszę mieć tutaj na uwadze również puste kursy księżyca i tego typu rzeczy. Wszystkie informacje linkuję na dole, bowiem Chińczycy bardzo zwracają uwagę właśnie na takie momenty, takie aspekty, pusty kurs, na fazy księżyca, na to, jakie właśnie osiąga w danym momencie punkty na nieboskłonie i też według tego dużo rzeczy planują. Moi drodzy, dzisiejszy dzień, dzień punktu takiego właśnie troszkę można powiedzieć martwego, wyznaczony jest w kalendarzu chińskim takim czarnym krzyżykiem, a więc dzień, w którym po prostu niczego nie robimy, niczego nie rozpoczynamy. Moi drodzy, to jest dzień świetny na zamykanie pewnych rzeczy, to jest ostatni dzień cyklu, więc tutaj odradza się wykonywanie jakichkolwiek ważnych czynności, szczególnie takich czynności związanych z jakimiś sprawami, rzeczami, które chcielibyśmy, żeby długo zostały w naszym życiu. To nie jest dobry dzień ani na zawieranie małżeństwa, ani na oświadczyny, ani na otwieranie biznesu, ani na podpisywanie ważnych dla nas umów. Więc jeśli jest to tylko możliwe, postarajcie się to przesunąć na inny, lepszy termin. Dla Was, moi drodzy, oczywiście uwzględniając również fazy księżyca. Moi drodzy, dzisiejszy dzień świetny na zamykanie pewnych spraw, na dokończanie pewnych rzeczy, usuwanie ich z naszego życia. To jest też świetny dzień na oczyszczanie takie emocjonalne, na takie drobne czynności związane właśnie z jakąś taką medytacją, oddaleniem, modlitwa. Moi drodzy, można dzisiaj dokonywać pochówku zmarłych z zasadami Feng Shui. Jest to dosyć dobry dzień, jeśli właśnie o te czynności chodzi. Moi drodzy, ten dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla tygrysa, królika, kozy i świni. I właśnie te cztery znaki, tygrys, królik, koza i świnia, powinny się powstrzymać od jakichkolwiek takich, słuchajcie, istotnych aktywności w tym dzisiejszym dniu. To wszystko, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui. Do usłyszenia.